Kochane dzieci, otwórzcie swe serca na Boże światło. Ludzkość żyje w mrokach grzechu i moje biedne dzieci chodzą jak ślepcy prowadzący innych ślepców. Oderwijcie się od tego wszystkiego, co was odrywa od mego Syna Jezusa. Stanowicie własność Pańską i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Ja jestem waszą matką i stoję u waszego boku. Zmierzacie ku przyszłości pełnej wielkich zamętów i jedynie ci, którzy się modlą, udźwigną ciężar prób. Dajcie mi swe dłonie, a ja zaprowadzę was do mego Syna, Jezusa. Znam każde z was po imieniu i będę się za was modliła do mojego Jezusa. Żałujcie za grzechy i szukajcie miłosierdzia mojego Jezusa poprzez sakrament spowiedzi. To w tym życiu, a nie w przyszłym, macie świadczyć o swojej wierze. Naprzód. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. To było orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane Pedro Regis 2 kwietnia 2024 roku.